Odkrył.
Karczu mówi, ej, bo chyba dostałem ban na Patronite od was, o co chodzi? Odpowiedzcie. Słuchaj, no jakbyś nie rozprzestrzeniał, jakbyś nie, jakbyś nie postował naszych materiałów bonusowych Patronite'owych na grupkach streetwearowych na Facebooku, to byś bana nie dostał.
<laughs> Oj, oj. Ja wiem, że był tylko jeden ban na Patronite. Jakbyś się kurwa nie flexował linkiem do naszych materiałów dla patronów na kurwa streetwearowych grupkach.
<laughs> Sorry, no. Jedy, jest, mamy jedną osobę na, na Patronite zbanowaną.
Dokładnie, jest jedna.
Więc, więc jeśli ty zostałeś zbanowany w naszym Patronite, no to sorry, ale miałem, miałem wszystkie,
To szyb, szybka eliminacja w sumie, szyb, szybko, szybki odsiew został <laughs> wykonany.
ale respekt był, jo. Pewnie był.
Był, był. No tam myślę, że zniżka pięć złotych na, na jakieś rzeczy <laughs> była, nie?
Ej, <laughs> zobacz. Gdzie jesteś?
Właśnie nie wiem, gdzie, nie wiem, gdzie ty jesteś. To ja jestem w takiej chacie. Ja jestem przy sztuce nowoczesnej. Patrzę na nią w dół. A ty gdzie jesteś?
Ja jestem przy publicznym portalu.
Hmm.
<laughs> O kurwa, jak wyjebało świnie.
Ale no powiedz, gdzie jakby znajdźmy się, bo
E, już ci mówię, czekaj, wejdę gdzieś wyżej.
Karczu sześć sześć sześć, dzięki za suba.
Widzisz ten najwyższy budynek? No to jestem pod nim.
Najwyższy,
Czemu tu wszędzie zombie łażą? <laughs> Brunary to takie Podlasie.
najwyższy budynek. Dobra. Za, za Brunar Hills. <laughs> Za Brunary Hills.
No taki wiesz, co wygląda jak taki kwadr... No. Długie, wysokie okna, bryła.
Już, już idę. Nie, czekaj, to coś innego. A, ta bryła taka...
No, bryła typu Minecraft dzień pierwszy.
Okej, bo ja... Okej, to ja wszedłem źle.
Kurwa, jak to syf. <laughs> Gdzie ty jesteś?
No idę, do...
Zgubiłeś się.
już idę.
No, daleko poszło.
Nie, ja nie poszedłem daleko.
<laughs> Karczu! Karczu! Kto się spruł?
To się sprół.
No kurwa, to są publiczne grupy, idioto.
Parę, w sumie parę osób to napisało, także jakoś zbyt, zbyt sprytnie tego nie zrobiłeś.
<laughs> Ja jebie. Hmm. Jeszcze kurwa pyta, czemu został zbanowany.
Jeszcze problem ma.
Ja pierdolę.
<laughs>
<laughs>
Obczaj.
Ja nie wiem. Young Thug, Motocentrum, Brunary czterdzieści.
O Boże. Te Brunary są jakieś takie mocno industrial.
Czekaj, to jest szpital. No. Tutaj? Tak.
Lamborghini. O nie. <laughs>
Pokaż. Jest Lamborghini.
Jest Lamborghini.
<laughs>
Bolid F jeden.
Koenigsegg.
Koberta Rubicy.
W skali jeden jeden. Tesla Cybertruck, zobacz.
No, wygląda jak prawdziwy. Wygląda jak w prawdziwości.
Akurat jako jedyny wygląda jak...
<laughs>
Nie, ale trzeba przyznać. Patrz tego Ford Model T, jaki ładny. Chodź, zdjęcie sobie zrobimy. Fajne, fajne.
Czekaj.
Jedziemy.
Co za eksplozja była?
Nie wiem.
Wow. Wow. Nice. Nice car.
Podobno na górze jest szpital.
Tutaj?
O, tu jeszcze, a, jeszcze więcej jest.
Czekaj.
Alpina! Alpina!
Nie jestem w stanie się tam dostać dużo. O, dobra, jestem. O, no. Legendarne miejsce, po prostu oddzielny pokój dla Alpiny.
<laughs> Tutaj będzie scena zrekreowana pewnie cała z, z momentu, kiedy Alpina została zmieniona. Tutaj, wiesz, postawi dwa, dwa modele, które podchodzą do auta, wiesz. Tutaj jest miar...
Marzenie, ma, marzenia się spełniają. Szczęścia się spełniają.
A, że szczęście się spełniają. <laughs> Szczęście się spełniają. Dobra, chodźmy wyżej, zobaczmy jeszcze. Tu jest szpital.
Szpital jest w salonie. Co? <laughs> Czemu szpital jest nad salonem samochodem?
Czemu szpital jest nad salonem aut?
A nie.
Szczęście się spełniają.
A tu izolatki są. O dobra, to ja już ja widzę. Brunary są, widzę, nastawione dość tak.
<laughs> Dobra, dawaj, przez okno lecimy. Patrz. Gdzie jesteś?
No.
Zobacz. Widziałeś?
Mega.
<laughs> Reszta spadła na ryj. Do sołtysa nie ruszać. O, sołtys tu mieszka. Męczer jest sołtysem. Sorry.
Zajebiście. O, wyszło słońce.
Dobra, ej, zobacz! Nadal brzydko. <laughs>
Nie no, już... Ee...
Nie. A to jest nowoczesne miejsce, widać. To jest, wiesz...
No Brunary są w, w chuj nowoczesne, bo widzę po używaniu... Alp...
Pina!
Ja widzę po, po użyciu białego koloru
Widzisz? Szczęście się spełniają.
Tak.
w budowlach.
Szczęścia się spełniają.
Ale zobacz, ta, ta rzeźba i te budynki tutaj to jest modernistyczny sen.
Szczęścia się spełniają. Dziękuję. No.
I ładniejsza jest trakcja na pewno niż u, niż u nas, w sensie na Śląsku. Na się co chwilę wykolejają te wózki, a tutaj wszystko wygląda tak, widać, że architekt robił. Zobacz tu jak ładnie.
Nie no, ładne są. To jest w chuj ładne.
O, tu bym mógł mieszkać.
Też na caban się.
Czyje to?
Dude.
Szajwa, bardzo ładne.
It's actually modernistyczny, znaczy modernistyczny, właśnie nie modernistyczny, tylko już współczesny taki. Actually współczesna cabana. Ej, tutaj zobacz. Cofnij się.
Cofnąć już. Czekaj, bo cię zgubiłem. Aha.
No jeszcze tu. To. To jest w ogóle też, to już jest pojebane.
Co to? Jak ta seria na Netflixie.
Patrz tu. Tu nawet kolory są jakieś... What the fuck? <laughs> Co za ciobyn.
Zobacz! Ale ładny.
Otwarty jest, tak? Nie, nie...
Zobacz, zobacz, zobacz! Zobacz te schodki. Można tak się... Zobacz, cudownie to wygląda.
Co? <laughs> Czekaj, what? <laughs> Jak to się robi? <laughs> Zajebiście.
Zobacz. I patrz, można sobie przyjść. Chodźcie, organizujemy ognisko u gostka na chacie. <laughs> Chodźcie wszyscy.
Nie, nie.
Nie no.
Dobra, ładnie. Future tak zwany, no.
Pięknie.
Co do kolei na Śląsku. Ktoś kilka dni temu zajebał kawałek trakcji na odcinku Zabrze Ruda Śląska iks de. W sensie fizycznie w prawdziwym świecie. Ej, obczaj, obczaj podpierdolić tory, że jakby naprawdę używane tory i po prostu <laughs> kradniesz.
Mm. <laughs>
Potrzebujesz.
I później nie możesz dojechać do pracy. <laughs> Przepra... Przepraszam.
E, przepraszam, czemu dostałem bana na podróż do pracy?
<laughs> Podróż do pracy kropka p l.
Dobra, gdzie jesteś? Bo trochę...
E, wróciłem pod ten, pod salon Opla. <laughs>
Dobra.
Tam z tyłu jest jeszcze jeden budynek i chciałem właśnie ten, taki wysoki. I chciałem na niego może się wspiąć, jeśli to jest taka możliwość.
Widzę jakiś taki rosyjski zmysł masz.
<laughs> Tak, tak. No Brunary w końcu.
O, da się, o. Widzę wysoki budynek. Ciekawe, czy da się na niego wspiąć.
Teren budowy. A W G E Tower budowa. A W G E. Okej. Tutaj. Tutaj typek sobie buduje. Dobra, wchodzimy.
Kurwa, tutaj widzę, że tutaj high, high, to jest, to jest sztuka y, we like y, streetwear deal. <laughs>
<laughs> Co ty powiedziałeś?
No bo A U G to jest y, kolektyw taki y, artystyczny. Tutaj dla A$AP Rockiego robią rzeczy na przykład.
A.
Zauważ, że w tym szpitalu jebanym <laughs> są kurwa zombie na wyższych partiach tego. Dobra. O nie, o nie, o nie, o nie! Wyżej się nie da. Czekaj. Kurwa, kurwa, kurwa! Ja pierdolę, prawie umarłem.
<laughs> Ludzie po prostu znaki zapytania piszą na czacie. Co? O wow. O wow, somebody died.
<laughs> Ja prawie zginąłem.
To jest dirtowirus.
O.
<laughs> Uff. Zupełnie jak w Chinach na budowie.
Tam też są z bambusa te robione rusztowania. Man, ale ja zaraz pierdolę, ale, ale jeb. <laughs> Zaraz.
Ty jesteś na górze?
No, na samą górę się wspinam.
Ale od której strony jesteś?
E, tam, czekaj.
Tej drabiny?
Tak.
Dobra. Zostanę tu. O, nie chcę zbierać rzeczy.
To rusztowanka. Okej. Spójrz, weź na C, spójrz na górę, widać mnie?
Mm. Coś tam widać.
<laughs>
Coś tam się... Tu ktoś... No, widziałem to. Dawaj, skacz.
Czekaj.
Dawaj, ja zobaczymy, czy, czy jeszcze...
<laughs>
Jak się wyłącza H U D? F jeden?
E, tak, chyba F jeden. Tak, F jeden.
Dobra, jestem gotowy na twój skok.
<laughs> A man has fallen from <laughs> W G E Tower in Brunary. Hey! <laughs> Dobra, gotowy?
Czekaj, soundtrack jakiś, czekaj, soundtrack jakiś puszczę.
Skok Raptora. O Boże.
Jaki soundtrack do tego?
E, freestyle. Chociaż nie, bo to zdejmuję. E,
No to freestyler e, karaoke. <laughs> Nie, tu już widzę, że to jest sklejmowane. Dobra. Za dobre, rema- za dobre remake'i robią. Nie chcę taki kurwa M I D I.
weźcie tą wodę, kurwa, weźcie tą wodę z domu. Nie chcę tej wody.
O, o, M I D I. Dobra, uwaga.
Mm.
Dobra.
Dobra, gotowy? Widzisz tą taką, desk taką deskę?
No widzę, widzę.
Dobra.
Czekaj, ustawię się tak, żeby było budynek w tle, żeby jak lecisz, żeby było widać. Czekaj, czekaj.
Chuj.
Dziękuję, to ja... Marstar, dziękuję.
Gotowy?
Tak, dawaj.
Wow. Wow. Liczyłem na coś bardziej spektakularnego.
Nie zdążyłem kliknąć wody.
Zajebałeś się, o nie! Do mnie się tepnij jak coś. Właśnie. Home Bruna. Set home Brunary. <laughs>
O, też set home Brunary. Dobra. Nowa, ten odkryta. Super. Wow.
To
Ludzie patrz, patrzą na górę, zobacz, ktoś jeszcze będzie skakał chyba. O, o, o! <laughs> Co jest?
To jak on to zrobił?
Jak to przeżył?
<laughs> Powierzam swoje życie Bogu.
<laughs> Ten zdech. Ja jebie. Co my, co my zaczęliśmy?
Dobra, co? Tepiem, tepiemy się do siebie na y, ten?
No, a teraz tepiemy się na home, czy tepiemy się na...
Na dolinę.
Ja myślę, że Dolina.
Na dolinę. Dobra.
Mhm.
Chodź na dolinę.
Dobra. T P home Dolina. Nie, home slash home.
Mówią do, do, do świątyni idźcie.
Kurwa.
Ale na Brunarach?
Jest świątynia? Jest świątynia w Brunarach? Okej. Gdzie? Za P OK idziemy.
Czekaj, wyłączę już to.
Gdzie on jest? Tu.
Dobra.
Idziesz ze mną? Dobra.
Mieliście przed oczami X D.
Nie wiem, no. Kurwa, wszystko wygląda jak świątynia.
Pewnie to wysokie. W sensie to na górze.
To jest świątynia? O, świątynia crafting table.
A to! O nie, to jest...
Wow!
To, to jest wielki crafting table.
Ofiary na kościół. Uwaga, Ziemia Święta to duży projekt, ciągle jest w budowie. Koordynacja Świętej Ziemi. Ba. Nie wiem, czy powinniśmy tutaj być. My jesteśmy wyznawcami innej religii serwerowej.
A, spierdalam. A ja umiem uszanować, tak?
Powiem tak. Nara.
No ej, nie bądź kurwa chujem takim.
<laughs> Dziękuję. <laughs>
Napraw to tam.
Naprawili już.
Mhm.
Nie?
No dobra, zobaczymy. Ja cię zbanuję.
Nie! Przepraszam, już, przepraszam, przepraszam. O. Nie, to jest inna. Kurwa. O.
Dobra, idziemy.
Dobra. Dawaj, wracamy. Ja powiem tak. Ja piszę, ja odcinam się od czynu Rock and Raptor. Ja jestem...
<laughs>
Dobra, idę. Idę do ciebie. Znaczy, idę do doliny.
Jasne, jasne już.
Dobra. I teraz tak.
To co?
Tu by wypadało zrobić portal.
No, poczekaj chwilę, muszę odebrać e, telefon, to możesz pogadać.
<laughs> Okej. To ja zobaczę, co na karcie na czasie w takim razie słychać. Hmm. Jest.
Siemanko! Witam bardzo serdecznie na kanale Stuu i dzisiaj zastępuję Czarka.
<clears throat>
Jestem Dany Ferreri, będę prowadził Tinder w prawdziwym życiu, ale za to, że zastępuję Czarka, to mam dla was pewną sztuczkę. Wow! Chciałem teraz się zapytać Ani, czy byś mi dała zielone serduszko, czy czerwone X-a? Super like do góry. Wow! Czarek, miej się na baczności. Dajcie znać w komentarzu, czy Czarek
Jak oni wszyscy, kurwa, smutno wyglądają. Oni wszyscy są jacyś tacy, kurwa, smutni.
już nie powinien przychodzić do domu. <laughs> Kochani, oczywiście, jeżeli będzie sto tysięcy łapek w górę pod tym filmem, ile sto tysięcy? sto jeden tysięcy, to już na sto procent po dziesięciu miesiącach będzie odcinek, w którym youtuberzy wybierają youtuberki i vice versa, czyli na przykład ja wybieram Julię i jej daję odśwież.
<laughs> Dziwisz się? Nie, nie dziwię się.
<laughs> Dobra, dzisiaj wyjątkowo gramy w ten sposób, że tworzymy dwie drużyny. Jedna drużyna to dziewczyny, a druga dziewczyna to... Daniel! <laughs> To prawdziwi mężczyźni. I dzisiaj wyjątkowo tworzymy dwie drużyny i będziemy grać w ten sposób, że mamy drużynę dziewczyn, czyli członkinie Teamu X oraz widzowie oraz drużynę prawdziwych mężczyzn. <laughs>
Będzie to wyglądać tak, że będzie trzech nas z domowników chłopaków i trzech widzów. My wszyscy tutaj, a dziewczyny
Ej. Real talk.
tu po kolei.
Jak tak? Stu jest niższy ode mnie.
Tu dziwnie to wygląda.
wyłącznie z domowniczkami, z których jeszcze nie mieliśmy okazji, więc Lexi wymyśliła taki pomysł na dzisiaj.
Myślałem, że to ja
Dubiel wrócił. Tak.
Bo nie chciała wymyślać tekstów i dlatego tam stoi, ale może być
prowadzę.
Dubiel wrócił yy,
ciekawe w sumie.
Pamiętajcie o stu jeden tysiącach łapkach w górę. Pamiętajcie o tym, bo w końcu ja chcę wystąpić.
dobrze, moim zdaniem. W sensie, jak, jak myślicie?
A w ogóle wiecie, dlaczego ja prowadzę? Bo się bali, że będę miał za dużo lajków.
Jak myślicie? Dobrze, że...
Dobra, nieważne, lecimy. Dobra, lecimy z tym, co?
Dobrze, że... Ja tak, ja głosuję, że dobrze. Dobrze, że Marcin Dubiel wrócił do Teamu X. Moim zdaniem brakowało go tam, tak? W sensie... E, jakby był, Team X był fajny, tak? Ale moim zdaniem brakowało tam takiego smaczku e, stania w tle i patrzenia się. I to moim zdaniem bardzo dobrze robi Marcin.
Lecimy! Woo!
Dobra, i mamy naszych kandydatów na mężów Lexi, bo podrywaną dzisiaj jest Lexi, a podrywającymi są chłopaki z Teamu X, czyli prawdziwi mężczyźni
<laughs> Nie, przepraszam. <laughs> Nie, nie powinienem się...
oraz dwóch widzów Stewarda.
Nie.
Stewart, masz takich starych widzów?
Nie, ja nic nie mówię. Nie będę się śmiał z ludzi.
Przemek oraz Mikołaj. Przemek, skąd jesteś? Dzięki! Brawo, lecimy, dobra, gotowy? Proszę bardzo. Teraz możesz powiedzieć, skąd jesteś, lokalizacja, klikniemy, no.
What happened?
No to mam na imię Przemek, mam dziewiętnaście. Hej, mam dziewiętnaście lat. Jestem ze Strzelec Opolskich
<laughs> Kuba, co ty pierdolisz? Oni cię jebią na lajki, to prawda. Patrzcie, tylu lajków to ja no nie miałem. Nigdy.
i podarowałbym ci skrzydła, byś mogła latać, yy, korzenia, byś wracała i powody, żebyś została.
O, to było romantyczne. Bardzo romantyczne, Lexi. Zastanów się. Ale żeby gdzie wracała? Do Strzelec Opolskich?
Co? W sensie, <laughs> oni tak, nie no fajnie, tak, będziesz uczestnikiem, ale nie damy ci mikrofonu. <laughs> A nic, nic, oglądam y, Tinder w prawdziwym życiu, chłopaki versus dziewczyny y, na kanale Steel.
Co tam? Co się dzieje? Co? O nie.
No, będziesz miał więcej pracy.
Nie no, będzie. <laughs> Będzie, będzie w odcinku normalnie.
Dobrze.
<laughs> Od tego się zacznie odcinek.
Wracała i powody, żeby została.
Ale to było romantyczne.
Najczęściej wyświetlany odcinek kwadratowego incydentu?
Bardzo romantyczne.
Dobra, wracam do, wracam do <laughs> gry. Ale gościu, fajnie, bo są tam jacyś inni, jakieś in, jaki, ja, czekaj, bo podgłośniłem teraz. Tam są jacyś inni typkowie, no nie? Inne typki.
Mhm.
I nie podpięli ich nawet do mikrofonów.
<laughs> No po co? A, a ważni są?
Nie, nie, mam nadzieję.
No właśnie. No to.
Ja myślę, że tutaj zrobić portal, no, to by było git. Portal musi być trzy, y, trzy na trzy? Czy cztery na trzy?
E, nie. Musi być dwa na trzy.
A.
A sorry, w sensie dwa na trzy musi być ta w środku dziura, nie?
Okej. To szkoda, bo nierówno będzie.
Aha, bo my mamy nieparzyste?
Mm.
A, tak, faktycznie. Kujwa! Kujwa!
Po boku <laughs> trzeba jakoś.
Kujwa!
Albo dwa, zróbmy dwa.
Ale nie, można, można, można zrobić taki duży, można zrobić większy.
Można zrobić większy? A minimum, dobra, minimum, dobra, dobra, dobra.
Mhm, musi być po prostu dwa na trzy minimum.
Yy, uwaga, prezentuję ci stack obsydianu.
<laughs> What the fuck, coś ty robił?
No, nie pamiętasz, jak ty próbowałeś zrobić drzwi, to ja przez jeden odcinek <laughs> minowałem obsydian?
<laughs> To był ten odcinek, gdzie robiliśmy równie nieinteresujące rzeczy.
Tak, tak, tak.
<laughs> Czekaj, bo ja tu muszę zrobić...
Kurwa, ale ta, ale ta, ten caban jest taki zajebisty.
Chodź, wiesz co trzeba... Kurwa. Chłopie, trzeba zrobić miejsce na skrzynię, bo tu trzeba rozpierdolić te skrzynie, a one są...
Czekaj.
Jak tu jest trzydzieści sześć, kurwa, iron ingot. Co jest? Co tu się dzieje? Zwariować można. Gdzie ja to znalazłem wszystko?
To ja może zrobię in nowe i przeniesiemy bez rozpierdalania. Tylko jest jeden problem. <laughs> Nie mam drewna.
A co zrobisz? No, no skrzynię. No też właśnie.
Skrzynię.
Dobra, czekaj, ja tepnę się do nas. Home, home i wezmę nam.
No dobra. Ej, tu jest czternaście golden ore. Lapis lazuli dwa staki. Co?
<laughs> No, kopane też było, no.
No tak, wiem, ale po prostu, że my w ogóle nie robimy nic z tymi <laughs> rzeczami.
<laughs> A co zrobić?
No, or złota, nieprzetopiony.
Enchantować? Magię wierzysz? Głupi jesteś.
Dobra.
Gdzie jesteś? Chodź.
No i co? A, chodź. <laughs> To kurwa jestem.
Chodź, kurwa.
Dobra. A, może... Um,
Ho.
czekaj. A, a proszę.
A jakby się jeszcze światło włączało po wciśnięciu przyciska. <laughs> To ma to dream. Ja myślę, że można oświetlenie poprawić w domu.
O nie. <laughs> No, no, no. <laughs> To się nie dzieje. To się, to się... Okej.
Nie, to po prostu, no kurwa, zrobię, tak długo to robię, to muszę się, wiesz, pobawić.
Okay. Gdzie, gdzie tę skrzynkę postawić? Tutaj może, o.
Gdzieś.
Dobra, tutaj, zobacz.
Dobrze. No i trzeba poprzekładać rzeczy. Teraz.
Dobra, to ja wezmę. Aha. <laughs> A, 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 aha, dobra.
No łatwiej będzie.
Dobra, bo ja specjalnie właśnie zrobiłem, żeby to przenieść tak kulturalnie, ale okej.
<laughs> Jak? <laughs>
Okay. <laughs> Eee... Chuj wie, co w ogóle tam było, a co ja nosiłem ze sobą. <laughs> Przy okazji jakieś achievementy <laughs> zazbie, bo zbiorę przypadkiem jakieś rzeczy. A.
Glowstone dust.
A to z dwóch stron są skrzynie.
Ashes to ashes. Go, go. <laughs> Dobra, nieważne.
Co?
Nic, nic. No wiesz, bo się mówi ashes to ashes, dust to dust. No to, że ashes to ashes, glowstone dust to glowstone dust.
No, nawiązanie kulturalne.
Takie kulturowe dla ludzi. Dla...
Ma! O kurwa.
<laughs> Ja pier... myślałem, że ty krzyknąłeś. Za każdym razem, jak jesteśmy we dwóch, ja jestem przekonany, że to ty krzyczysz.
<laughs> A man has fallen to the river. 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 Legacy River.
Dobra.
River.
To co zrobić z obsydianku? Taki ten? Big, the big. Bo ja bym zrobił tak. Tutaj.
Aha. Dobra. I te jeszcze.
I tak, tak, tak. A, mam pomysł. Got an idea, tak zwane. No to powiedziałem to samo w innym języku po prostu. Tak.
O. Co?
Tak. A nie, czekaj, na dole.
Czemu?
Nie, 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 nie. Dobrze, dobrze, nieważne.
Nie. Tu to musi być czarny, to musi być obsydian.
Wiem, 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 wiem. Nie, bo y, miałem inne, in, bo nieważne, nieważne.
<laughs> Bo myślałeś źle.
No inny miałem po prostu koncept, tak, o, coś takiego.
Bo...
Tylko że na dole chciałem zrobić, wiesz, o co chodzi. Dobra, pod, podpal, jak masz.
Mm, nie wiem. Czekam, wypełnię.
O.
O. O.
Czekaj, to jeszcze przy okazji, bo już mnie to, bo mnie to wkurwia.
O. Sufit jeszcze można.
<laughs>
Ja sufit jeszcze. Chociaż sufit to można tak. Kurwa, nie można. <laughs> Czy można? A patrz, jakby były tylko tak. O. O. Look at this. Look at this. Zobacz, jaka ramka ładna.
No tak brzydzej wygląda.
No jak brzydzej, fajnie wygląda, tak wiesz, takie dwa pilary są po bokach.
<laughs> Wygląda takie ściśnięte.
<laughs> Wygląda ściśnie. <laughs> Ładnie jest, mi się podoba.
A no to to najważniejsze, to zostaje.
Ale...
Dobra.
<laughs>
<laughs> To już odkładam sandstone.
Zapłakałem. Dobra, czekaj, muszę tak.
Strasznie dogniecione na dół wygląda.
Musimy...
Czekaj.
No nie, teraz... Kurwa. No, nikt nie lubi moich pomysłów.
Patrz.
Spierdalam na chatę.
Patrz. O, i tak wizualnie widać od da- z daleka, że już jest wyżej.
Wracam.
No, zajebiście. <laughs> No, fajnie zrobiłem, fajnie.
<laughs> No tak, ale teraz jest nierówno, bo nie masz na dole tego.
A co mnie dół obchodzi?
No nie, to jest głupio. Wolałem, jak było moje.
<laughs>
<laughs> Wolałem, wolałem jak było po mojemu.
No, wolałem moje w ogóle... E...
Dobra.
O.
Ja jeszcze enchanty porobił.
Po co? <laughs> O, jest konflikt.
Enchanty.
Jest konflikt.
Ale ja diamentów nie.